Blog Flesz. Zestawienie blogów z ostatniego tygodnia. Czy tylko ja wszystko widzę w Windowsie dziesięć podwójnie? Wpis o tym, jak w najnowszej odsłonie testowej wersji okienkowego systemu przeplatają się dwa środowiska, klasyczny pulpit i modern. Wujek z Ameryki. To wspomnienie historii o pewnej pracy magisterskiej, która wymagała kontaktów międzynarodowych, aby zdobyć odpowiednie komponenty potrzebne do jej budowy. Figurkowy zawrót głowy. Recenzja figurki z edycji kolekcjonerskiej gry R P G. Przygodę z torrentami czas zacząć. Jeśli jeszcze nie wiecie, co to P dwa P, wyjaśni to dokładnie ten wpis, z którego dowiemy się, co to jest, jak działa i jak zacząć korzystanie z tego sposobu wymiany plików. Wytrzymałość nośników optycznych w praktyce. Co się stanie z Twoją kolekcją płytek C D i D V D po dziesięciu latach od nagrania? Sprawdź, co wykazała kontrola zbiorów blogera. Dla chcącego nic trudnego. Historia o tym, jak wystarczy odrobinę zaangażowania i trochę pracy, aby samemu stworzyć baner reklamowy i to z wykorzystaniem darmowego oprogramowania. Tim Cook zdradza sekrety Apple na konferencji. Dowiemy się tutaj, co pokazała firma z nadgryzionym jabłkiem i jaka jest jej wizja na przyszłość. Komputer w skórze wzmacniacza. Autor wpisu przedstawia swoją wizję komputera, którego wnętrzności zorganizował w niekonwencjonalny sposób. Windows dziesięć w kompilacji dziewięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt, co poprawiono, a co zepsuto. Nowy system Microsoftu jest już pewien czas w rękach wielu testerów, którzy prześwietlają każdy jego detal, a o ciekawych zmianach piszą nasi blogerzy. Skype o korzyściach płynących z autostartu aplikacji. Czy domyślne ustawienia nakazujące automatyczne uruchamianie aplikacji podczas startu systemu to wielkie ułatwienie, czy koszmar dla nieświadomego użytkownika? Doujin Games versus Indie Games, niby to samo, a takie różne. Gry, Japonia i niezależni twórcy to wierzchołek góry lodowej, a po lekturze tego wpisu z pewnością trochę więcej się wyjaśni. Klienty sieci BitTorrent na Linuxa. Zestawienie aplikacji do połączenia pingwina z potokiem w tej znanej sieci P dwa P. iPhone sześć Plus. Powiew świeżości na rynku phabletów? Recenzja wielkiego jabłka w porównaniu do świata androidowego. C M S. Cokolwiek magiczny system. Wpis niejako historyczny, okraszony zabawnymi epizodami, niekoniecznie przyzwoitymi, które przypominają o czasach ewolucji systemów zarządzania treścią. Poprawiamy renderowanie czcionek w Windows. Krótko, albo nowe okulary, albo lektura tego wpisu. M C zero dwa A. Tania ładowarka bezprzewodowa w standardzie Q I. Test czarodziejskiej podkładki, która naładuje naszego smartfona bez jego dotykania. Mass Effect trzy, czyli dlaczego nie lubię konsol. Czy prawdziwego gracza można lekceważyć niską jakością grafiki? Adidas miCoach, sensor ruchu dla sportowców. Recenzja inteligentnego akcesorium dla biegaczy. Bandai Namco zapowiada w dwa tysiące piętnastym pad do P S trzy z motywem Tales of Zestiria. Opis podstawowego akcesoria dla konsolowców z motywem z japońskiej gry.
Sowa od Asusa, czyli test słuchawek gamingowych. Obszerna recenzja świetnie wyglądającego zestawu audio dla prawdziwych graczy. Automatyzacja pracy z Wordem. Wprowadzenie do pisania makr V B A. Świetny kawał dobrej roboty to kurs programowania Visual Basic for Application.